Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Za tydzień, w środę czternastego maja, odbędzie się sesja Rady Miasta, na której, mam nadzieję, Rada Miasta podejmie uchwały zmieniające budżet i przeznaczające środki na kilka bardzo ważnych inwestycji miejskich, a wszystkie związane z oświatą. E, otóż e, mamy już projekt budowlany. Jesteśmy w trakcie uzyskiwania pozwolenia na budowę, e, rozbudowę szkoły podstawowej numer trzy. Po rozbudowie szkoła będzie przeszło dwukrotnie większa i będą przeznaczone środki właśnie na rozbudowę tejże szkoły. Będą również przeznaczone środki na rozbudowę szkoły podstawowej numer dwa oraz na zakup i wypożyczenie kontenerów, czyli takich elementów modułowych szkoły. To jednak będzie rozwiązaniem niedocelowym, tymczasowym, pozwalającym nam przetrwać ten okres, okres budowy. Proszę Państwa, również niezwykle bardzo ważną inwestycją, bo zakup nieruchomości taką inwestycją jest, <clears throat> jest również zakup, zakup nieruchomości o przeszło dwóch hektarów, o powierzchni dwóch hektarów pomiędzy ulicą Andersena a ulicą Powstańców w południowej części miasta. Ta nieruchomość ma być również przeznaczona pod infrastrukturę oświatową, ale to już nieco dalsza przyszłość. Na południu Ząbek nie mamy gruntów, miasto Ząbki nie ma gruntów, a takich gruntów w jednym kawałku dużych też już jest, też jest niewiele. Dziś właśnie zakończyły się negocjacje z właścicielem, czyli W T B M Kwatera, który ustaliliśmy wszystkie warunki i prawdopodobnie transakcję w przeciągu kilku najbliższych tygodni sfinalizujemy u notariusza, a Państwu życzę pogodnego, miłego, słonecznego dnia.